Już lada moment rozpoczną się urodziny Ultimate Team. Z tej okazji więc w naszej co dwutygodniowej skromnej serii polegającej na testowaniu nieco droższych kart przyjrzymy się zawodnikowi, który na stałe zapisał się w historii tego trybu gry, chociażby z racji na fakt, iż była to pierwsza, najbardziej pożądana legenda dostępna w F U T, a do tego często najdroższa karta w grze, plus jednocześnie Pele jest posiadaczem najwyższej wartości w historii Ultimate Team, której już nikt nie przebije, no bo jeśli ktoś chciał kupić Brazylijczyka na późniejszym etapie życia FIFA czternaście, musiał zapłacić za niego ponad trzydzieści milionów monet, co jest oczywiście niewykonalne, ale że w czternastce dostępna była jeszcze wymiana kart, jeśli ktoś chciał kupić Pele, musiał znaleźć chociażby na forum E A posiadacza tej karty, a następnie zaoferować mu za nią na przykład trzy karty Toty Cristiano Ronaldo. Brzmi abstrakcyjnie, no ale takie są fakty. No jednak fakty są też takie, że po pojawieniu się w grze Ronaldo Nazario to gruby wszedł na piedestał i ludzie stopniowo zaczęli zapominać o Pele, aż doszliśmy do momentu, w którym karta Toty Brazylijczyka kosztuje raptem cztery miliony monet i na ten moment aż czternastu zawodników, takich jak Cruyff, Maradona, Son, Van Dijk, Henry, Mbappe czy Rodri, jest posiadaczem co najmniej jednej karty droższej od najlepszej obecnie dostępnej wersji Pele. Co się więc stało, że się zepsuło? Ano właśnie nie do końca wiadomo, bo logiczne jest, że z racji na zmianę silnika gry pojawiały się odsłony, w których król futbolu faktycznie prezentował się nieco słabiej w porównaniu do samego siebie sprzed lat, ale F C dwadzieścia pięć do takich odsłon się nie zalicza. Bawiąc się Pele w tej grze, naprawdę trudno doszukać się jakiejś wady. Występują jedynie niedociągnięcia, ale no one też często pojawiają się na papierze, bo na przykład legenda Santosu ma cztery gwiazdki słabszej nogi, co jak na kartę Toty nie jest wybitnym osiągnięciem. Natomiast nie ma to większego znaczenia, gdyż na wirtualnej murawie lewa stopa często zdaje się być tak samo skuteczna jak ta podstawowa i wręcz z jej użyciem da się nawet strzelać bardzo precyzyjne power shoty sprzed pola karnego, no i to pomimo tego, że oczywiście u Pele nie są one wspierane przez złoty styl gry. No ale ogólnie w kwestii wykończenia Brazylijczyk jest niezwykle skuteczny, zresztą jest ono ocenione na dziewięćdziesiąt siedem i to widać, bo w każdej sytuacji każdy randomowy strzał, czy to z pierwszej piłki, lobem, sprzed pola karnego, rzutu wolnego, czy nawet po ziemi, jest wielkim zagrożeniem dla golkipera, więc ogólnie wykończenie dziesięć na dziesięć, ale jest ono być może tak dobre również z racji na fakt, iż bohater dzisiejszego odcinka zawsze dba o to, by piłka trzymała się blisko jego stopy, a to oczywiście pomaga w dryblingu, który wygląda bardzo podobnie jak u chociażby Maradony, czyli zatrzymując się z piłką po nagłym sprincie lub zmieniając kierunek biegu, zawodnik dba o to, by osłaniać futbolówkę ciałem, by zawsze zastawiać się przed przeciwnikiem i tak dalej. No a to powoduje, że faktycznie rywale mają często spory problem, by odebrać futbolówkę Brazylijczykowi, nawet podczas naszej zwykłej zabawy lewym drążkiem, i ostatecznie pozwala wywalczać całkiem sporo rzutów karnych czy wolnych, więc zgodnie z oczekiwaniami dribbling też stoi na fantastycznym poziomie, no ale też trudno, żeby było inaczej, skoro wspierany jest on przez złoty styl technika, a sam w sobie notowany jest aż na dziewięćdziesiąt pięć i wewnątrz siebie nie ma żadnych ułomności, bowiem najgorzej oceniona jest tutaj równowaga i wynosi dziewięćdziesiąt dwa. Idąc jednak dalej, to świetne panowanie nad piłką przekłada się także oczywiście na tempo i to również ocenione jest wysoko, bo aż na dziewięćdziesiąt cztery, no ale dodatkowo Pele, rozpędzając się z piłką przyklejoną do stopy, potrafi biec często szybciej od goniących go równie szybkich obrońców, więc może ten pace nie wygląda w rzeczywistości jeszcze lepiej niż podaje to karta, ale jest na tyle wysoko oceniony, że robi wrażenie. Kolejna ważna rzecz jest taka, iż Pele można grać na pozycji napastnika oraz środkowego ofensywnego pomocnika i na obu z nich wypada on znakomicie, bo o tym, że posiada on atuty do gry na szpicy już wspomniałem, ale jednocześnie nie brakuje mu niczego do gry w środku pola, gdyż z tym dryblingiem i umiejętnościami odskakiwania od rywala odnajduje się on nawet w największym tłoku, a do tego posiada podania notowane na karcie aż na dziewięćdziesiąt dwa, no i w tym te najważniejsze i najczęściej używane, krótkie podania ocenione są na dziewięćdziesiąt pięć, więc nawet pomimo braku wspierania tej umiejętności przez złote style gry, rozgrywanie legendy Santosu stoi na bardzo wysokim poziomie, no i przez to tak naprawdę ma wszelkie umiejętności, by grać na każdej ofensywnej pozycji w grze, no bo i na obu skrzydłach poradziłby on sobie bez problemu, ale jednak karta ogranicza go do strikera i S P O. Co jednak najważniejsze, ta karta ogólnie wypada bardzo dobrze i bez wątpienia jest to jedna z najlepszych wersji Pele w ostatnich latach, no bo Brazylijczyk po prostu odnajduje się na silniku E A F C dwadzieścia pięć, jest bardzo skuteczny, a gdy przyjdzie co do czego, pozwolić można sobie nim jak zwykle na nieco bardziej fikuśną zabawę. Piętki, triki, rabony i tak dalej. Może jedynie średnio spisują się u niego strzały z woleja po niektórych sztuczkach, no ale nie jest to niedociągnięcie skreślające tę kartę, która bez wątpienia jest warta swojej ceny. Patrząc na pozostałych najdroższych zawodników w grze, stwierdzić muszę, że gdyby ten Pele kosztował z sześć czy siedem milionów, to też jakoś nadzwyczajnie nie czepiałbym się tej kwoty, więc o finalnie oceniam króla futbolu następująco. Ta, że tak powiem, niska cena wynika może z faktu, iż jak wspomniałem na wstępie, Pele od kilku lat nie jest największym marzeniem graczy Ultimate Team. Gracze chętniej dążą obecnie do nabycia dobrej wersji Nazario, Mbappe czy Viniego, którzy bez wątpienia w swych najlepszych wariantach są lepsi, ale nie zmienia to faktu, że jak na warunki panujące w grze, król futbolu trzyma się bardzo mocno i jest wciąż godny poważnego zainteresowania. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!